Marta Kucińska, Joga Piękna. Bardzo dużo dostaję pytań na temat, w jaki sposób możemy ujędrnić skórę szyi. Jest na to kilka sposobów. Wymagają one oczywiście systematycznej i codziennej pracy. Przede wszystkim jestem zwolenniczką aplikowania tutaj różnego rodzaju kosmetyków, które zawierają dużą witaminę C. Najchętniej oczywiście kosmetyki dobrej jakości, bez sztucznych dodatków, naturalnego pochodzenia. Również takie serum można zrobić samemu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, odpowiednia dieta, duża właśnie też dawka witaminy C na co dzień, duża ilość pitej wody. No i oczywiście również tutaj przyjrzenie się temu, co się dzieje z kwasem hialuronowym, bo z wiekiem spada jego synteza, dlatego też warto jest suplementować się od któregoś momentu życia, czyli tak uważam mniej więcej po 30 roku życia powinno się pomału pomyśleć o suplementacji kwasem hialuronowym. Wszystko też zależy od tego, w jakiej kondycji jest skóra. Natomiast jeżeli chodzi o takie praktyki, które mogą ujędrnić skórę, to pokażę dzisiaj pewien rodzaj masażu, gdzie łapiemy wcześniej natłuszczoną skórę, ale też tak bez przesady i rolujemy sobie w ten sposób, tak jakby idąc tutaj palcami, takie wałeczki. Pochylamy głowę na bok, bo wtedy łatwiej jest nam złapać skórę i sobie ją tak opracowujemy. Jeśli skóra jest zbyt tłusta, to będzie trochę trudno zrobić, bo po prostu ucieka nam spod palców, także można zrobić też to na sucho. I idziemy sobie tak kilkukrotnie, natomiast ważna jest rzecz taka, żeby omijać środek, czyli tutaj, gdzie jest tarczyca, gdzie jest krtań, nie wykonujemy tego masażu, tak? Pamiętamy też o tym fragmencie i tutaj sobie palce kierujemy na boki. Oczywiście symetrycznie robimy to samo. Pamiętamy o pochyleniu głowy, tak żeby szyja była zrelaksowana, nie napięta. I taki masaż powinno się wykonywać kilka razy dziennie nawet, także kiedy nam się przypomni, kiedy mamy po prostu na to chwilę, robimy sobie taki masaż. Do tego uzupełnieniem może być taki wałeczek wieloigłowy, który ja stosuję już od ponad roku i naprawdę jestem zachwycona jego działaniem. Także oprócz tego możemy sobie rolować go, nie obawiajcie się, on nie przebije skóry, on bardzo fajnie będzie na nią działał, będzie intensywnie pobudzał właśnie krążenie krwi i docelowo syntezę kolagenu, także bardzo ładnie ujędrnia, spłyca zmarszczki i po prostu powoduje w pewnym sensie odmłodzenie skóry. I tutaj wykonujemy takie ruchy góra-dół, skóra się stanie mocno zaczerwieniona. Robimy również to samo po drugiej stronie.
Czyli najpierw taki masaż ręczny, a potem przechodzimy do wałeczka. Przy okazji tutaj możemy sobie opracować też podbródek. I jeśli nie ma chorób autoimmunologicznych, jeżeli tutaj ktoś nie choruje na Hashimoto, to bardzo delikatnie, dosłownie może sobie tym wałeczkiem przelecieć też środek szyi, ale wtedy pochylamy głowę do przodu tak, żeby nie napierać mocno, tylko bardzo, bardzo delikatnie opracować. I jeśli masz problem z wyczuciem takiego delikatnego ruchu, to lepiej tę okolicę dla bezpieczeństwa, dla swojego zdrowia pomiń. I to wszystko. Na koniec zawsze warto jest wykonać kilka ruchów głaszczących dla wyciszenia systemu nerwowego i łagodnego zakończenia masażu. Pozdrawiam!